Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. O, jest to kanał tylko i wyłącznie o naturalnej kulturystyce. Kanał nazywa się Patryk dwadzieścia siedem zero trzy. W dzisiejszym materiale pójdę za ciosem i powiem Wam, jak rozpoznać kogoś, kto używa środków dopingujących bądź używał środków dopingujących. Ja wiem, że ten, ten film na pewno nie spodoba się typowym koksiarzom, yy, którzy reklamują odżywki i próbują okłamywać, oszukiwać ludzi, pokazują odżywki, suplementy, a tak naprawdę lecą na środkach dopingujących. Tak naprawdę wstrzykują sobie tony sterydów. A więc zacznijmy. Pierwszym i podstawowym, podstawową rzeczą, jeżeli chcemy sprawdzić, czy ktoś zażywał środków dopingujących, jest najgorszy efekt uboczny z możliwych. Oczywiście mówię o efekcie ubocznym z zażywania sterydów. Jest to taka rzecz, która się nazywa ginekomastia. Jest to bardzo ciężka przypadłość. Są to nic innego, są to kobiece piersi u mężczyzny. I teraz, jeżeli zobaczycie takiego cwaniaczka, który pokazuje wam odżywkę, a jest takich pełno na internecie, między innymi były mistrz Polski, pokazuje odżywkę i mówi do swojego kolegi, co myślisz o tym suplemencie? A jego kolega wychodzi, giną, ginekomastię ma taką jak pół jabłka i mówi, tak, ta odżywka jest bardzo dobra, ten suplement jest super, ale skąd te gino się wzięło? Od tego suplementu to ja podziękuję. Wiadomo, że gość jedzie na koksach, a próbuje was okłamywać i pokazuje wam suplementy. I teraz powiem wam, od czego się robi ta ginekomastia. Ginekomastia robi się od zażywania, od wstrzykiwania testosteronu. Jest to syntetyczny testosteron zbliżony do naturalnego. Ciało próbuje, ciało mężczyzny próbuje się bronić i nad, nadwyżki testosteronu przekształca w estrogen. A estrogen, jak wiadomo, jest to hormon kobiecy, który odpowiada między innymi za wzrost piersi, gruczołów piersiowych. Jeżeli u mężczyzny jest przewaga estrogenu nad testosteronem, oczywiście powoduje to wzrost y, gruczołów piersiowych. Jak ta ginekomastia wygląda? Ta ginekomastia wygląda na takiej zasadzie, że jakby ktoś wcisnął coś pod sutek. Wygląda, jakby ktoś, nie wiem, piłkę golfową, zależy w zależności też od wielkości tej ginekomastii, od stanu rozwoju. Wygląda, jakby ktoś wcisnął piłkę golfową lub sutek jest, yy, wygląda jak wentyl, jest do przodu wyciśnięty. Wyciśnięty jest do przodu przez tkankę, która się stworzyła pod spodem. To ta tkanka to są normalne kobiece piersi. I teraz, co sobie myślicie o gościu, który wam pokazuje odżywkę lub suplement?
i ma ginekomastię. To jest jawny, jawny oszust. I po prostu takich filmów nawet nie powinno się oglądać. Te filmy to, to jest zwykłe oszustwo. Następny bardzo niechciany yy, efekt uboczny są to bardzo duże, wyglądająco obrzydliwie wypryski na ciele. Wypryski wszędzie, na, w, o, w szczególności na plecach i na barkach. Jeżeli zobaczycie kogoś, kto rozmiarem już wygląda na za dużego i ma potężne wypryski na plecach i na barkach, możecie być pewni, że jest to sprawa wstrzykiwania testosteronu. Następna rzecz to jest y, rzecz, która jest bardzo oczywista. Y, ktoś jest dzisiaj wielki, ma powiedzmy sto kilo wagi, a za miesiąc czasu waży osiemdziesiąt. No to sprawa jest jasna, że jest na środkach dopingujących. I to działa też w drugą stronę. Jeżeli waży siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilo, za dwa miesiące waży, powiedzmy za dwa, trzy, trzy miesiące waży już dziesięć kilo więcej, no to sprawa jest oczywista, że ten człowiek jest na środkach dopingujących. I powiem wam jedno, to co oni mówią, że tą masę da się utrzymać, to są wierutne bajki. Bo ja miałem znajomych i w Polsce, i tutaj w Anglii mam znajomych, którzy brali lub biorą środki dopingujące. I to nie jest w stanie, człowiek nie jest w stanie tej masy utrzymać. Oni po prostu spadają. Jak jednego gościa to nazywałem mister Titanic, bo tak spadał szybko w dół. Myślę, że to będzie na tyle w tym filmie, że tutaj więcej nie mam nic do dodania. Jeżeli macie jakieś pomysły lub wiecie jeszcze, jak rozpoznać kogoś, kto jest na środkach dopingujących, to możecie to napisać w komentarzach pod filmem. Będzie to mile widziane. I co jeszcze chciałbym powiedzieć? Dziękuję wam wszystkim za subskrypcję, bo widziałem, że już prawie mam sto subskrybentów. A więc po tym widzę, że są ludzie w Polsce, którzy chcą rozwijać swoje ciało w sposób naturalny, bo tutaj ludzie, którzy biorą sterydy, raczej na tym kanale nie mają czego szukać, bo do tutaj rad y, typu podnieś dwieście kilo i nic ci się nie stanie i zrób mostek, to tutaj takich rad nie otrzymacie. To jest tylko kanał i wyłącznie y, o naturalnej kulturystyce.
Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapamiętajcie jedno, ja nie mam nic do tych ludzi, którzy biorą sterydy, bo to jest ich życie, to jest ich zdrowie. Ja do nich nic nie mam. Nawet mam kolegów, którzy biorą sterydy. Najbardziej obrzydliwe jest to, jeżeli ktoś bierze środki dopingujące i pokazuje Wam odżywkę. To jest najgorsze, bo to jest wierutne oszustwo. A praktycznie na każdym filmie na YouTube, na którym ludzie reklamują odżywki, suplementy, yy, są to jawni koksiarze, po którym można stwierdzić od razu, że on bierze sterydy. Na przykład po tym, co już Wam wcześniej mówiłem, po wystającej ginekomastii, inaczej piersiach kobiety u mężczyzny. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz za uwagę i pamiętajcie, ćwiczcie naturalnie. Yy, może zajmuje to dużo więcej czasu, ale daje wspaniałe efekty. Na razie, cześć.